Inaczej pistole nie działają. Musisz biegać, skakać, latać, pływać.
Leci. I drugi.
Pobiało!
Purple, two mid, one
No and what? What do you want from me? Chłopcy, co jest, się nie odzywacie? Ciężki dzień w pracy, czy przejebaliście w chujelo? Czy po prostu jebiecie Polaków? Ja wszystko naraz. Popi i Neymar w jednym teamie, nie mogę. What are you doing, boys?
Rush A, rush A, ramp.
Jeszcze przypominam, że na moich streamach do zgarnięcia jest ta oto kostka. Oprócz tego, używając mojego kodziku, masz te skinki do wygrania, braciak. Jedna wpłata, jedna wpłata pozwala ci wziąć udział we wszystkich, a w puli jest 1000 zł ponad, braciak.
Bench 1 HP. Was. Under.
No czemu ja mam non-stop ping? No jak ta Christ.
Maybe one underpass.
Default, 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 default.
Default. Sponsorem odcinka jest CSGO Skins, strona, która oferuje mnóstwo skrzynek. Oczywiście tylko dla pełnoletnich. Oprócz cyklicznych eventów na stronie dbają nawet o to, żeby dostarczać content prosto z gry. Na samej stronie dziennie możesz otworzyć nawet do 3 skrzyń, kompletnie za darmo. Na stronie istnieje rozbudowany system bitew. Możesz na nich wybrać jeden z trzech wariantów. Underdog, w którym wygrywa ten, komu wyleci najmniej. To dla tych pechowych. Zwykły tryb, który oczywiście nagradza tych, którym poszczęści się najbardziej. Oraz tryb dzielenia, który dzieli drop na wszystkich uczestników bitwy. Nie podobają ci się skiny, które wydropiłeś? Żaden problem, bratku. Wymienię na inny wymarzony przedmiot. Strona oferuje mnóstwo bramek płatności. Od blika, karty czy skiny. Do nawet PaySafeCard. Oprócz tego wpłacając z moim kodem bierzesz udział w potężnych dodatkowych giveawayach. Mało osób bierze udział, więc masz większe szanse niż u innych dużych youtuberków. Używając mojego kodu DAMCIOZD dostajesz 2 zł 10 groszy oraz plus 10 do wpłat. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Ode mnie zaraz piknie, kurwa. Dwóch CT. Two City. O.
Jungle.
Ginę. One more. Derek Hopin i Neymar. Bez mikrofonów. Stairs! Stairs! So one more ramp. Where are you guys?
Look, look, look.
Yeah. Good job, Green. You speak about baiting and you do the same. Impressive. Nie wiem, no ja tego nie kumam, nie? Mieliśmy zraszować, dwóch chłopów się ustawia i rzuca flesze, kurwa, antenę. Dwóch chłopów, kumacie to? Ja go tu kurwa nie widziałem, ty.
Short.
One in smoke, short, smoke.
To jest do wygrania, tylko no mamy kurwa przygłupa.
Two mid. Purple, two mid, one
No and what? What do you want from me?
Look, ramp, bot.
Shut the fuck up, piece of shit. Ja rampa schowany. Side zeskoczył jeden.
Może być w konie.
Con.
Paka leży w respie.
Yellow, don't.
Yellow, you don't understand the simple things in this fucking game. And you all time speaking like retard green. Ja nie wiem, jak takie chłopy kurwa dychę wbijają. Mi się już łapa trzęsie, jestem wkurwiony. Ramp. Palace, care palace.
What short green? What short green?
Pushing, firebox, nice. Under stairs last. Good job, hopie. Kurwa, leci ze mnie, patrzcie to. A nie będziecie widzieć, za mała kamerka, widzicie to? Bo na Mirku za dużo grałem, słońce mnie przypaliło, na Anubisie, sorry. <clears throat> Jakby ze schodów mnie złapał i ubił tego, co mnie raszował, to byśmy za zero byśmy obronili ten bombsite.
Three on mid, three on mid.
Palace out.
Nie. Ja pierdolę. Trzymaj tylko, trzymaj.
Ramp.
Pierdolę tą grę, kon! No AWG to jak widzisz nie gra. Chcecie obstawianie za punkty? Bez tych nawiasów Poksini, wpisujesz pa.
B push, B push, B push. Oczywiście wszystko przejrzałem, kurwa. Serwer.
Lotnik DamcioZD. Naprawdę na pistolach trzeba biegać. To jest... Inaczej pistole nie działają. Musisz biegać, skakać, latać, pływać. Dobra, jadę.
To być elbow.
Patrzę mida jeszcze.
Can go city.
Do kogo ty kurwo bita? Dobrze, że jestem najlepszy na świecie, mi się wydaje. Kurwa, mam się z pieniędzy wypierdolę, nie?
Maybe.
Wszystko, co zarobiłem, rozjebałem. Jak w realnym życiu, kurwa. Nie wiem, kurwa, jak mamy botów w teamie, kurwa.
What you want me to do? At least try.
Chłopcy stwierdza po jakimś czasie, że mida odpuści. I nikt nie spotuje tego mida, kurwa.
Maybe here.
Flashing side.
Blisko smoku był.
Brawo. Wypierdalaj, pecie jebany.
You flash me.
Tu ramp last.
Teraz.
4 na 2 losa. Impressive boys. Why you pushing? Because you must push, because you want fucking kill. No przecież to się w pale nie mieści, nie? Nie jesteście pewni aimowo, zawsze się skitrajcie. I piknijcie po czasie. Ja pierdolę.
Push, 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 push.
Oczywiście full bieg, tak.
What are you talking about? You over smoke or what? Oh my god, it's just awful.
Nie wiem, tam ramp.
Behind, behind, behind. Behind, behind.
Dają install, czy dobry? Careful heaven.
Heaven, heaven.
Heaven dead, maybe one more. Liczbę. Dawaj do A jednak, no. Ja idę z Donata, nie? Ja idę na info, mam mało.
Musi być donat.
Idę CT.
O, kucnął.
Na co jest plan?
To wallhack. No, donat. Nie będziesz widział. Powinien dostać global.
Microphone muted.
Nie, bo jeden tu patrzy.
Też mi się tak wydaje. Ale trzeba trzymać kciuki.
Gdzie on się patrzy?
Co?
Nie. Zaraz zobacz.
Co to kurwa jest? Co to są za levele? Go mid, close to smoke, I flash and you just out. Just slowly, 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 wait for utility. No, no.
Slowly, I go fast. Chodź ze mną. Gotowy.
Long.
Tak.
Yes, you know, of course.
Why you waiting? Not picking him, man. Jeden był tam.
Nie da się tak grać. Ja go nie zabiłem. Ja pierdolę, nie? I dwa w pizdę, bo dostajemy kurwa kompletnych szoków do teamu, dwa razy z rzędu. To się w pale nie mieści. Jest jak jest, nie? Polaki niewychowane, nie powiedzieli cześć, nie no, zobaczymy po nożówce, bo oni może są... No dobra, po prostu są niewychowani. <laughs> Dobra, na dwa baty mnie wzięli. Boże, dobra, wyłącz internet przede wszystkim, bo to jest bitwa o Śródziemie. Hej. No patrz.
Microphone muted. Microphone activated.
Olali cię.
Polaki, kurwa, nie robaki. Solo gamer. Solo gameplay będzie grany.
Ja pierdolę, strzeliłeś.
O. Kurwa, no chciałem uciec, nie udało się.
Flashuję.
Short, short, short.
Patrz, Mati, flesza cię nauczę. O kurwa, nie nauczę cię chyba. Albo nauczę?
Kon jeden.
Kurwa, nie nauczę cię jednak. Fleszuję sobie jakoś, uważaj. Chłopcy, co jest, się nie odzywacie? Ciężki dzień w pracy, czy przejebaliście w chujelo? Czy po prostu jebiecie Polaków? Ja wszystko naraz. Dzięki za rozmowę, trzymajcie się.
Cofajcie.
Jadą.
Banana jedzie. Ała! Tu będzie więcej, Mati. Ale żeś go nadgryzł, Matefiutek! Za chuj się nie doczekam. A przeswipuję i wykurwi mi. Po co ja gadam? No i widzisz, guzior jebaniec, niech wraca do rapowania.
Nie wiem.
No, w górę i w dół idzie, w górę i w dół. Biegnie do mnie.
Enemy.
Musiałem skorzystać ze smoka, bo byłyby problemy. O kurwa. Longiem ci jadą, mistrzu, ja mam smoki. Jeszcze dwóch, trzech, wszyscy. Wszyscy, Mati, tam są. Biegnij, biegnij, biegnij! Last jest side.
Masz flasha? Flasha. Ale nie. Jeden.
Dał jakiegoś, short jest. O kurwa.
Side D.
Brawo, Mati, twarda bania, nie? Ale żeś tam kurwa przytrzymał, pomarańczowy.
Gotowy?
Czekaj.
Leci. I drugi.
Kurwa, biało! <laughs> Kurwa. Nice. Człowieku, ja tak, ty powiedziałeś tak, leci, pierwszy, drugi i ja przez ten cały czas miałem mleko. I widziałem przez ułamek sekundy chłopa, dałem mu heada, potem drugiemu heada dałem na full biało, nie? Oficjalny statement, jak Barcelona z Realem będzie w finale Ligi Mistrzów, to stawiam tysiaka na Barcelonę. Nie chcę zachwalać, ale my tu robimy comeback po CT, bo jesteśmy władcami banana. Kucnij. Ajajaj. Standard. Standard.
Pałacu 3 HP.
Kurwa, prawie to odbiliśmy w sumie. <laughs> Oponenci okazali się zbyt mocni.